Cześć kochani, na dworze dzisiaj przepiękne słoneczko, a ja się biorę za nagrywanie aktualizacji jesiennych. Chcę pokazać Wam wszystkie, ale to absolutnie wszystkie moje rośliny i planuję nagrać dwie części tych aktualizacji, także filmy prawdopodobnie będą dosyć długie, więc nie ma co przeciągać, bierzcie sobie kawkę, herbatkę i zaczynamy. Zaczynamy od epi złocistego, które stoi u mnie w salonie i muszę się do niego mocno przybliżyć, dlatego że co prawda słońce jest przepiękne na dworze i dzisiaj w ogóle jest przepiękny dzień jak na październik, natomiast trochę to światło przeszkadza mi w nagrywaniu, więc zobaczycie je tak z bliska, bo wtedy lepiej wszystko widać. To epi nie ma tutaj łatwych warunków do życia, bo tu jest blisko stół i ciągle potrącają go gdzieś tam moje dzieci, czasem jakiś listek odpadnie, czasem coś tam, wiecie. Ale ogólnie rośnie przepięknie, ma tutaj blisko okno, więc też korzysta, wyciąga do niego swoje łodyżki. Ja nie nadążam już ich zaplatać, naprawdę one gdzieś tam, jakbym Wam pokazała z drugiej strony, to one się po prostu wiją też po podłodze niestety, bo ono tak szybko je produkuje, chociaż też ostatnio jeden cały pęd wyciągałam, bo mi usechł, także tak też się zdarza, ale jest ich tutaj tyle, że no, nie widać tej luki po tym pędzie. Absolutnie jest przepiękne i bardzo, bardzo rozrośnięte. Kolejną rośliną jest przepiękny zamiokulkas Zenzi, który ładnie mi rośnie, naprawdę wypuszcza teraz tutaj nowego liścia. W zasadzie już będzie go rozwijał, już widać, że niektóre listki zaczynają się odwijać i jeszcze będzie tutaj kolejny listek. Tu się schował, specjalnie go sobie wcześniej odszukałam. Zobaczcie, tutaj będzie kolejny listek, także fajnie rośnie, fajnie sobie radzi, nie ma co narzekać. Tuż obok na podłodze w koszyku stoi sobie philodendron birkin, który radzi sobie również bardzo, bardzo dobrze. Wypuszcza tutaj list za liściem, tutaj kolejne ruloniki pozwijane już czekają, żeby się otworzyć i powiem Wam, że to miejsce też bardzo mu służy i bardzo ładnie tutaj wygląda. I teraz tutaj, gdzie są dwa okna, zaczynają się małe trudności w nagrywaniu, bo światło trochę będzie szalało i trochę będzie przeszkadzało. Rośliny będą w paski, ale mam nadzieję, że w miarę dobrze zobaczycie. Na pierwszy plan wysuwa się tutaj strelicja, którą Wam całkiem niedawno pokazywałam. Obcinaliśmy nawet suche liście i ona, słuchajcie, na razie nic nowego nie wypuszcza. Myślę, że zrobi sobie teraz chwilę odpoczynku. Ostatnim liściem, którego wypuściła, był ten gigantyczny, przepiękny liścior, który naprawdę robi tutaj robotę i wygląda przepięknie. O, tak bardzo dobrze ją widać. Możecie zobaczyć tutaj te dwa ogromne liście, które wypuściła w tym roku, czyli tego, tego i jeszcze wcześniej wypuściła tego z drugiej sadzonki. Teraz nie widzę, żeby tutaj coś się działo, żeby ze środka wychodziły nowe liście, także właśnie przypuszczam, że zrobi sobie małą przerwę.
Obok mamy alokazję Venti, która powiem Wam, że zadziwiająco dobrze u mnie rośnie i oby mnie zapeszyła, ale bardzo się z tego cieszę. Jest to roślina, której nie odważyłam się przesadzić i już zostawiam ją tak na zimę, już teraz nie będę kombinować jej tam w korzeniach. Ona co prawda tutaj jednego liścia mi odrzuciła i odrzuca mi drugiego, ale nie ma problemu też z wypuszczaniem nowych liści, także to mnie ogromnie cieszy i wygląda tutaj bardzo, bardzo zacnie. Na dole mamy krotona, który się pozbierał, naprawdę bardzo mocno się pozbierał po tych swoich akcjach, gdzie ja go przesadzałam, później wyglądał słabo, dużo liści zrzucał. To naprawdę teraz muszę powiedzieć, że się mocno pozbierał i wygląda znowu bardzo dobrze, tak jak niegdyś to było. Przebarwia się przepięknie, ma tutaj też sporo słoneczka, łapie to słoneczko cały czas, całym rokiem. Także myślę, że tutaj będzie sobie stał i nic mu się do wiosny nie stanie, a na wiosnę będziemy kontrolować, czy znowu nie wymaga przesadzenia, bo być może właśnie wtedy, kiedy mi tak szalał i zrzucał liście, to po prostu potrzebował nowej ziemi, nowej doniczki, więcej miejsca i to mu rzeczywiście pomogło. Wyżej stoi sobie Dracena Lemon Lime i to jest też bardzo ładna roślinka, ale powoli rośnie. Niedawno ją tutaj przestawiłam, żeby miała więcej światła. Wcześniej stała na półkach, gdzie miała tego światła mniej. I powiem Wam, że ona u mnie bardzo powoli rośnie. Wypuściła może ze dwa liście, odkąd ją mam. No i ze dwa usunęłam od dołu, bo były nie za ładne. Ja ją kupiłam w średnim stanie. Tutaj widać jeszcze jakieś uszkodzenia mechaniczne na liściach. Natomiast te, które były najbrzydsze, już gdzieś tam poszły. Obcięłam je. No i teraz wygląda ogólnie zdrowo. Wyżej mamy szeflerę. Szeflera jest już ogromniastą rośliną. Zobaczcie. To jest już kolos. Od spodu jest trochę łysa, natomiast tutaj góra zdecydowanie bardzo ładnie się prezentuje. Trochę się tutaj zaczęła też lepiej wybarwiać od góry, bo też narzekałam, że jakoś nie za bardzo jej to wybarwianie się idzie, ale nie jest źle, nie jest źle. Wolałabym mieć teraz tę szeflerę taką, która jest praktycznie cała limonkowa, a później przebarwia się na biały. Ona jest przepiękna i te sadzonki nawet widziałam ostatnio na festiwalu roślin, ale że to rośnie taka duża roślina później z tego, no to nie wzięłam, ale być może kiedyś się jeszcze skuszę, bardzo mi się ta szeflera podoba, ale ta moja też nie jest gorsza, jest przepiękna, jest ze mną już tak długo, bardzo ją lubię. Odkąd się tutaj wprowadziliśmy, a nawet wcześniej, czyli już ma prawie 4 lata. Kurczę, muszę się streszczać, bo naprawdę ten film będzie bardzo długi. Tutaj, słuchajcie, mamy dracenę kompakty. O tej roślinie Nie powiem nic dobrego, nie powiem nic złego, rośnie bardzo powoli, natomiast dużo końcówek zasusza. Zobaczcie, pewnie niska wilgotność powietrza, dużo liści też z czasem obcinam. Gdzieś tutaj chyba na coś mi choruje, bo te liście, zobaczcie, niektóre wyglądają tak. Moja teściowa ma też tę dracenę i u niej wygląda dokładnie tak samo, właśnie ta szczepka pochodzi od niej. Więc nie wiem, być może tu jest jakaś choroba, być może coś, ciężko mi powiedzieć. Te liście, które są tutaj, wyglądają w miarę zdrowo, natomiast te od spodu co jakiś czas odpadają i chorują. Na temat tego syngonium w ogóle nie będę się rozgadywać, bo ostatnio było ono w filmie z podsumowaniem roślin wrześniowych, także jeżeli chcecie więcej posłuchać, to zapraszam do tamtego filmu. Rośnie niezmiennie bardzo ładnie. Niżej mam strelicję królewską, która też bardzo ładnie rośnie. Wypuściła w tym sezonie wiosenno-letnim chyba ze 2 liście albo 3 liście. Ten na pewno tutaj jest nowy, nie wiem, czy ten nie jest nowy przypadkiem. No i ten na pewno jeszcze się do końca nie rozwinął, więc jest nowy. Także ona sporo podrosła w tym roku. Muszę przyznać, że wcześniej była takim maluchem, a teraz już zobaczcie, całkiem, całkiem spora roślina. Słoneczko przepięknie tutaj też ogrzewa Sansewierię masonianę, która wypuściła już dosyć dorodnego malucha. Zobaczcie, i tu jest ten liścior, który jest takim dużym, dużym liściorem potężnym. No i zobaczymy, jak ten maluch będzie rósł, w jakim tempie, jaki duży urośnie. Bardzo jestem tego ciekawa, także obserwuję ją cały czas. Obok zamiokulkas, tym razem Raven i tutaj też nie ma na co narzekać. Zobaczcie, przepiękne nowe liście, limonkowe, cudowne, młodziutkie. Niezmiernie mi się to podoba, jak to wygląda właśnie w momencie, kiedy one na tle tych prawie czarnych liści wypuszcza te swoje młode limonkowe. Wygląda to rewelacyjnie według mnie i apetyt rośnie w miarę jedzenia, także czekam na kolejne nowe piękne listeczki. Tu stoi mój przepiękny olbrzymek, ten, którego przesadzałam, bardzo, bardzo duża roślina, który ma tutaj już na spodach, widzicie, trochę jest tego czerwonego, także wcześniej na tych liściach jakoś nie za bardzo się wybarwiał, a teraz te spody się wybarwiają lepiej. Rośnie, powiem Wam, że po tym przesadzeniu trochę spowolnił, wypuścił jednego liścia i tutaj teraz będzie szedł drugi liścior, tego wypuścił po przesadzeniu, ten tutaj będzie szedł, także chyba powoli się aklimatyzuje do nowej donicy. I wiecie co, dałam na spód tutaj tej donicy taki talerz, po prostu zwykły talerz, taki ozdobny do serwowania jedzenia i tak zostawiłam, na razie tak jest. Tu natomiast on wypuszcza też nowe sadzonki, no znaczy wypuszcza, już dawno wypuścił nowe sadzonki, które wypuszczają nowe liście, tak miało być. Także są nowe liście, tu są dwie sadzonki, także myślę, że one z czasem jak będą rosły, to po prostu zapełnią ten dół rośliny, który powoli niestety łysieje, bo on gdzieś tam te liście, o widzicie, zarzuca i gubi co jakiś czas niestety, no bo tak się dzieje. Najpierw pójdzie ten, później pójdzie ten, bo już widać, że zaczyna żółknąć, później któryś następny i tak wiecie, Od spodu powolutku, powolutku te liście będzie gubił, więc liczę na to, że właśnie te sadzonki, które są na dole, zapełnią tę przestrzeń. Dalej mamy Epipremnum Global, które też radzi sobie tutaj fajnie. Mogłoby mieć odrobinę większe listeczki, ale musiałabym pewnie dać je na palik, czego nie chcę robić, bo tutaj mi pasuje właśnie taka zwieszająca roślina, więc zostawiam je tak jak jest, niech sobie rośnie. Malutka Sansevieria, której nazwy jak zwykle, nie pamiętam. O, zobaczcie, mamy 54, 56, teraz dotknęłam, to wzięło się, podwyższyło, ale 54 było wcześniej procent wilgotności. Widzicie, mam wilgotną rękę i od razu on to łapie. Natomiast tak, Sansevieria malutka, której nazwy jak zwykle nie pamiętam, stoi, nic nie wypuściła w tym roku, także marniutko. Dalej mamy Marantę Fascinator, która przepięknie się tutaj zaklimatyzowała i rośnie naprawdę, naprawdę szybko. Drugi raz mi zakwitła, zobaczcie, w pierwszy raz mi zakwitła, w zasadzie przyniosłam ją kwitnącą ze sklepu. To było w marcu, na Dzień Kobiet ja ją dostałam od mojego męża. I zobaczcie, i teraz mamy kwiaty. Kolejne kwiaty na razie w tym jednym miejscu. Zobaczymy, czy później będzie wypuszczała kolejne. Nie wiem, nie obcinam, na razie zostawiłam i tak sobie rośnie. Tu mamy Mikansa z ostatniego odcinka, o którym też się nie będę rozwodziła. Zaplotłam go tylko tutaj dookoła, co widzieliście. I zostawiam, niech sobie rośnie przez zimę. Dalej mamy sansę. Ta sansa, powiem Wam, że też mi nic nie wypuściła przez lato. Co prawda tutaj powiększył się ten malutki listek ze środka, ale bardzo powoli to idzie. Myślę, że ona potrzebowałaby zdecydowanie więcej światła, żeby tutaj mogła lepiej się rozwijać, ale ona szczerze mówiąc pasuje mi w takim kompaktowym rozmiarze, w jakim jest, więc na razie stoi tutaj. Pewnie miałaby też bardziej żółte, ładniej wybarwione listki, ale na razie zostawiam ją tutaj tak, jak jest. Dalej zielistka. Zielistka miała atak wciornastków, który pokonałam, udało się, także rośnie sobie dalej zdrowo. Co prawda trochę ucierpiała, sporo liści zrzuciła, sporo musiałam odciąć, bo widać było, że w nich po prostu jest gniazdo wciornastków, także wolałam się ich pozbyć. Natomiast teraz rośnie już bardzo ładnie. Kolejną rośliną na tej półeczce jest druga Sansevieria, która też przepięknie tutaj rośnie, nawet całkiem ładnie się wybarwia. Myślę, że ona wypuściła ze dwa listki, aż tak nie obserwowałam jej wzrostu, ale wydaje mi się, że ona szybciej rośnie niż ta Star Canary. Natomiast, tak jak widzicie, ma też trochę uszkodzeń mechanicznych, ale nie czepiam się, bardzo ładnie wygląda. Ostatnią rośliną na tej półeczce jest philodendron Lemon Lime, który był odratowywaną rośliną. Ja go od nowa ukorzeniałam z malusieńkich szczepek, także na to, co przeszedł, to bardzo ładnie według mnie wygląda. Nie jest jeszcze bujną, dużą rośliną, ale Nie ma co narzekać. Myślę, że sobie poradzi i że będzie dalej rozwijał kolejne listeczki i w końcu będzie tą dużą, bujną rośliną. I kolejne półeczki przed nami, tutaj bardziej sansewieriowo, chociaż zaplątała się jedna maranta karczowana, która radzi sobie tutaj świetnie, bardzo ładnie rośnie, chociaż końcówki niektórych liści widzicie zasusza, ale to zapewne przez wilgotność. Natomiast wypuszcza dużo nowych liści, ładnie tutaj wygląda, więc na razie tutaj stoi. Dalej mamy już same sansewierie i to jest pierwsza z nich, która rośnie tutaj naprawdę mega szybko, na to jak niedużo ma tutaj światła. Wypuściła bardzo dużo liści w tym roku, w tym tego wielgaśnego liścia i te wszystkie, które są jaśniejsze, to są listki, które były wypuszczone gdzieś na przełomie wiosny i lata. Przepięknie sobie tutaj radzi. Kolejna mniejsza jej koleżanka też wypuściła ze 2-3 nowe listki, ale tutaj przyrost jest zdecydowanie mniejszy. Ja myślę, że na wiosnę trzeba będzie ją przesadzić, bo rośnie w malusieńkiej szósteczce, także tutaj przydałoby się jej pewnie troszkę więcej miejsca. I jeszcze jedna sansewieria, która tutaj radzi sobie średnio, bym powiedziała. Niestety te liście są takie, tak jak widzicie, trochę wiotkie. Widać, że wypuściła parę liści, natomiast one są no nie takie sprężyste jak sansewieria powinna mieć, trochę takie wybujałe, bym powiedziała. Także przydałoby się jej na pewno więcej światła. I ostatnia już sansewieria z tych półek, sansewieria cylindryczna, maluszek również, ale maluszek wypuścił mnóstwo nowych patyczków, bardzo dużo, także radzi sobie tutaj całkiem nieźle, na wiosnę też myślę, że ją przesadzę. Jak wszystkie rośliny, to wszystkie również te porażkowe i tutaj właśnie jest taka malusieńka hamedora, która tutaj nigdy za bardzo nie rosła, bo tutaj jest dla niej za mało światła i ona w tym momencie tutaj po prostu umiera, tak jak widzicie, zrzuca dwa ostatnie liście. Tutaj co prawda jakiś próbuje listek wyjść, natomiast myślę, że to się nie uda, to się po prostu nie uda. Ja tę roślinę wymienię tutaj na jakąś sansewierię w niedługim czasie, już jedna mi się ukorzenia. Także jak się ukorzeni, to myślę, że tutaj będzie właśnie ta sansa. Obok też stoi sansewieria zwykła Laurenti, których ja mam w domu naprawdę bardzo dużo. W każdym kącie można znaleźć u mnie sansewierię Laurenti. I tu jest jedna taka malutka, trzy sadzoneczki, trzy listeczki w sumie, ale sobie stoi i ładnie wygląda. Z drugiej strony na półeczce mamy sansewierię Boncel i to jest jedno z dwóch dzieciątek tej mojej dużej sansewierii Boncel. Mam nadzieję, że sobie tutaj bardzo dobrze poradzi, nie ma tutaj bardzo dużo światła, ale mam nadzieję, że da radę i że będzie ładnie rosła. Właśnie zauważyłam, że tutaj ze środeczka wychodzi nowiutki listek, także trzymam za nią kciuki. Epipremnum prowadzone na kole to jest też zwykłe epipremnum złociste, które jest wsadzone w taką okrągłą doniczkę, a w zasadzie salaterkę i oplecione tutaj dookoła i w ten sposób zarosło całą tę doniczkę. Wymaga wyczyszczenia liści, to na pewno, natomiast rośnie bardzo szybko i bardzo ładnie. Na górze mamy kolejną sansewierię i to jest Sansevieria Moonshine. Sansevieria Moonshine radzi sobie tutaj dobrze. Wypuściła kilka nowych liści. Możecie zobaczyć te jaśniejsze, wszystkie to są nowe przyrosty tegoroczne.
Więc myślę, że jest tu jej całkiem nieźle, rośnie w dosyć małej doniczce. Też ma sporo uszkodzeń mechanicznych, natomiast ona już taka do mnie przyszła. Mam nadzieję, że te liście, które tutaj się rozwinęły, nadrobią to po prostu i z czasem przykryją te nie za fajne listeczki. Nie będę zdejmowała, ale na górze mam Aeschynanthusa, który jest w okularowej doniczce i on tutaj ładnie rośnie, sporo liści wypuścił, natomiast nie zakwitł mi w tym roku, bo myślę, że jednak mimo wszystko ma tutaj trochę za ciemno, żeby kwitnąć. I obok w wodzie miks Epipremnum, którego na razie nie zamierzam wsadzać do doniczki. Dalej mamy aglaonemę, która tutaj wygląda na trochę roztrzepaną, a to dlatego, że przekręciłam ją ostatnio, bo stała sobie tak i wyglądała lepiej, natomiast po prostu liście jej się układają do słońca, wiadomo. Jest przepiękna, bardzo dużo liści w tym sezonie wypuściła i wypuszcza cały czas. Zobaczcie, tutaj jest, tutaj jest i pewnie w tej rozetce też, tak. Z każdej rozetki, z każdej tak jakby sadzoneczki ona wypuszcza cały czas, cały czas nowego listka, także nie ma na co narzekać. Dalej mamy Sansewierię Boncel, wyjęłam ją, żeby lepiej było ją widać i ona, tak jak mówiłam, dała mi już dwa maluszki, także naprawdę bardzo płodna roślina. I teraz przez zimę mam nadzieję, że sobie trochę odpocznie, że nie będzie już kolejnych maluszków produkować. Niech sobie tutaj stoi. Całkiem to miejsce jej służy. Nie wiem tylko, czy nie ma za mało wody, bo tutaj jest delikatnie pomarszczona, ale wydaje mi się, że jednak nie. Kolejny zamiokulkas, jest to ten zwykły, ale też największy u mnie zamiokulkas, który już zaczął się tu niestetycznie chylić, więc dałam mu zwykłe kamienie do donicy, żeby go po prostu jakoś ustabilizować. Przez to właśnie, że zaczął się tutaj chylić, jak wypuszczał tego nowego liścia i ten liść trochę tutaj haczył na przejście, bo był inaczej ustawiony, to niestety mój mąż go ułamał i jest taki tutaj, widzicie, ułamany. Gdyby nie to, to pewnie ze 4 jeszcze parę liści w górę by było. Natomiast no niestety stało się tak, jak się stało. Nie ma co tutaj nad nim rozpaczać. Myślę, że w lutym, jak to zwykle przystało, zamiokulkas wypuści nowego liścia. Na to liczę. Uf, udało się skończyć rośliny w salonie. Teraz lecimy szybko z roślinami w kuchni i tutaj mamy Hoję Carnosę z tym spleszkiem. Bardzo ładnie ona wygląda. Jest taka jakby opryskana farbą, właśnie tą szarą, którą były robione ściany. To wygląda tak, jakbym jej nie umyła po malowaniu. I wypuściła bardzo dużo nowych pędów, na których pojawiają się co jakiś czas nowe listeczki. Pozawijałam ich tutaj chyba z 5, naprawdę, żeby nie kłamać, to chyba z 5 i zobaczcie, co jakiś czas pojawiają się na nich młode, piękne, zieloniutkie listeczki. Także radzi sobie tutaj dziewczyna świetnie i zobaczcie, jakiego mi liścia śmiesznego wypuściła, widzicie?
Taki śmieszny listek nowy tutaj powstał. Ona mi nie kwitnie, nigdy mi nie kwitła, nie kwitnie, nie wiem czy zakwitnie, ale nawet jak nie zakwitnie, to nie będę miała jej tego za złe, bo mimo to wygląda przepięknie. Na lodówce szaleje tutaj to ładniej wybarwione epipremnum i już pięknie zaczęło się samo oplatać tutaj wokół tej doniczki. Zobaczcie, ono tam gdzieś się zaczepiło teraz, ale ono się tak samo pięknie tutaj zaczęło oplatać. Rośnie tutaj bardzo, bardzo ładnie, już jest mega rozrośnięte, nie wiem jak Wam to pokazać, ale wydaje mi się, że widać. No i przepięknie się wybarwia, co najważniejsze i co mnie najbardziej zdecydowanie cieszy. Teraz rośliny z parapetu i tutaj jest ten mój odratowywany aloes. Zobaczymy, co z nim będzie. Dalej mamy cenantę, która dużo liści mi zgubiła, bardzo dużo liści wycięłam, bo były po prostu brzydkie, nieestetyczne. Natomiast całą masę tutaj wypuszcza, tak jak widzicie, to są wszystko młode liście, więc myślę, że po prostu te stare, które są takie wyższe, one odpadną. Ja je powycinam z czasem, bo one coraz, coraz są brzydsze, a zostaną w końcu te niskie, tylko te małe i bardzo bym się cieszyła, bo taka kompaktowa by mi się bardziej podobało, więc mam nadzieję, że te listki tutaj od dołu będą miały się świetnie. No tak jak widzicie, cały czas je produkuję, cały czas wypuszczam, mnóstwo rozwinęła tutaj tych rureczek, także cieszę się bardzo, niech sobie tutaj zdrowo rośnie, a te z czasem, tak jak mówię, będę po prostu brzydale wycinała. No i na parapecie jeszcze trzy moje haworsje niezmiennie sobie stoją. Myślę, że na wiosnę trzeba będzie dać im już troszeczkę większe doniczki, natomiast bardzo dużo urosły w tym roku, bardzo, bardzo dużo, chociaż myślałam po zimie, że niektóre nie przeżyły i sprawdzałam właśnie ich stan korzeniowy, ale okazało się, że wszystko jest ok i przez wiosnę, lato bardzo ładnie przyrosły. W wiatrołapie tylko śmignę, że są kolejne dwie Sansevierie Laurenti, tutaj taki maluch i tutaj ta moja olbrzymia, którą z Wami zresztą przesadzałam. Już się przyjęła tak jakby po tym przesadzaniu, bo trochę chorowała, ze dwa liście wycięłam. Myślałam, że ją przelałam, ale nie. Później się ustabilizowało i zaczęła ładnie tutaj rosnąć. Widzę, że też wypuszcza nowe liście z co niektórej rozety. Tutaj tak dogłębnie się nie przyglądałam, bo jest tych liści cały gąszcz. Natomiast o, aż mi się tutaj mikrofon zaczepił. Zobaczcie, jaka jest wielka, jak ładnie tutaj ona wygląda. Tu mamy kolejne dwie, ale jak obiecałam, że pokażę wszystkie rośliny, to wszystkie bez wyjątku. I ta stoi, słuchajcie, w kotłowni, jest strasznie ukurzona, naprawdę, tego może na filmie nie widać, ale jest ukurzona. I ona mega mi się rozrosła, zobaczcie, wypuściła tutaj, to wszystko jest nowe i z drugiej strony również tutaj wypuściła, o zobaczcie, także ona bardzo ładnie, bardzo szybko rośnie, a ta stoi w pralni i na razie nic nie wypuściła, może jednego liścia, może tego liścia wypuściła, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć, jak było wcześniej. Natomiast żadnego nowego przyrostu, żadnego nowego dzieciaczka nie wypuściła. Ta przyjarała się od szyby, także no, także tak. W łazience na razie stoi tylko ta jedna kalatea. Stały dwie, ale jedna jest teraz na odratowaniu na górze, natomiast myślę, że niedługo tutaj wróci i znowu będą stanowiły fajny duet.
I lecimy dalej. Tutaj dracena, którą kiedyś, bardzo dawno temu uprawiałam w wodzie, bo ona była kupiona w Ikei jako, wiecie, taki bambusek w wodzie. To jest dracena bambu, Lucky Bamboo. Natomiast ja ją przesadziłam z czasem do ziemi, bo mi w tej wodzie zaczęła po prostu marnieć. I teraz już od bardzo długiego czasu rośnie właśnie w ziemi i jakoś daje tutaj też radę. Bananowiec, który zajmuje mi tutaj już pół okna i chyba będę musiała znaleźć dla niego nowe miejsce, ale obawiam się, że jak znajdę dla niego nowe miejsce, to on go nie polubi i niestety nie będzie już tak ładnie rósł, także zwlekam mu ciągle z tym, żeby go gdzieś przestawiać. Trochę liści od spodu gubi, zobaczcie, tutaj następny, który pewnie pójdzie do odstrzału. Wypuścił też małe dzieciątko, ale jeszcze ono jest za małe, żeby oddzielać go od tej dużej rośliny, więc zostawiam. I wiecie, tak to jest z tymi bananowcami. Jak ten duży mi umiera, to właśnie oddzielam sobie małe dzieciątko, które później rośnie w osobnej doniczce i tak to się kręci. I mimo że kupiłam tego bananowca dawno, dawno temu, to już o roślinie matecznej dawno też zapomniałam i ciągle sobie tak go odtwarzam z tych nowych sadzoneczek i on też szybko dosyć rośnie, bardzo dużo przyrósł w tym roku. Obok niego mamy smużynę, którą pobrałam też ze szczepek. Ona była duża, rosła w tej doniczce z okularami, już tak zwisała i teraz też już się tutaj nieźle rozrosła, a dosłownie z tydzień temu ją przycinałam i to dużo przycinałam, bo już tutaj zaczęła też zwisać z tego parapetu, także no, bardzo szybko rosnąca roślinka. Dalej mamy hoję tricolor, która jest tutaj na podporze, ale o tak się prezentuje lepiej, bo rośnie po prostu do okna. Podrosła trochę. Bardzo podoba mi się to, że ona rośnie tak liść przy liściu, że tutaj w ogóle między tymi listkami nie ma w zasadzie przerwy. Przepięknie rośnie, bardzo mi się to podoba, chociaż powoli niestety przez to właśnie, że te międzywęźla są takie króciutkie, ale naprawdę bardzo mi się to podoba, jest przepiękną rośliną. A tu jest mała kliwia, którą ja już mam bardzo długo i z którą się w ogóle nie dogaduję. Ona zawsze jest mała, ja ciągle jej nowe liście nowe liście wychodzą, stare jej obcinam i tak w kółko. Nie przelałam ją, słuchajcie, ja ją podlewam naprawdę, no nie wiem, 3 łyżeczki od herbaty może i naprawdę staram się jej nie przelewać, ale no zobaczcie, jaka ona jest. Może ja ją powinnam zimować, może ja powinnam wyjąć tę cebulę i ją jakoś przezimować, może wtedy by lepiej ruszyła, ale powiem Wam, nie chce mi się. Tutaj moje syngonia, moje trio syngoniowe, które już widzieliście w ostatnich filmach, więc też tutaj się nie będę jakoś nad nim specjalnie skupiała. Powiem Wam tylko, że strasznie ruszyło to zielone w środku, które było takie malutkie i myślałam, że tutaj, wiecie, te pozostałe ją zagłuszą, ale zobaczcie, jak ono pięknie ruszyło. Już teraz nie można powiedzieć, że jest mniejsze od pozostałych, jest takie samo i tutaj walczy o swoje, walczy o miejsce, nie ma to tamto. Także pięknie sobie rosną i też myślę, że na wiosnę będą wymagały już przesadzenia. I kolejna roślina to jest, to chyba nie jest kliwia, bo listki w dotyku są zdecydowanie inne. To przypuszczam, że jest amarylis. Zobaczymy, jak się z tą rośliną dogadam. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż z tamtą, chociaż też ona była już O krok od kompostownika. Już miałam ją wywalać, bo miała jednego maluśkiego listka i myślałam, że nic z tego nie będzie, ale z czasem wypuściła właśnie kolejne piękne zielone liście, więc póki jest zielona i ładna, to ją trzymam. I ostatnia już roślina w tej części, czyli to moje epipremnum prowadzone na gałązce. Gałązka niestety mi się złamała, bo próbowałam ją swego czasu przenieść na górę i jak podniosłam tą doniczkę, to strzeliła ta gałązka i niestety jest tutaj ułamana, popodpierana różnymi patykami, tak żeby w miarę to wyglądało. Z czasem ta roślina będzie musiała stąd wywędrować, myślę, że nawet szybciej niż później. Natomiast nie wiem, co z nią zrobię, czy ją potnę na szczepki, czy ją komuś oddam, czy co z nią zrobię. Ona jest gigantyczna. Na razie sobie rośnie i niech sobie rośnie. Dzisiaj dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Zapraszam Was na część drugą. Zachęcam do kciukowania, komentowania, subskrybowania. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego. Cześć!